W studiu ze mną jest Jarek Adamek, jego gość. Dzień dobry.
Witam serdecznie, a moim gościem jest pan Wojciech Ziemniak, nowy senator elekt na razie z okręgu leszczyńskiego. Dzień dobry, panie senatorze.
Witam serdecznie wszystkich słuchaczy Radio Elka.
A w pracy obecnie ciągle jeszcze jako poseł, bo jeszcze jutro do Sejmu musi pan jechać.
Tak, oczywiście pojadę.
Słyszał pan, że coś kombinują wokół prawa górniczego?
Tak, oczywiście. W kampanii to podnosiłem y, tą kwestię. Druga strona od razu odpowiedziała i oświadczenia zostały wydane. Zobaczymy, jak się zachowają w Sejmie.
Aczkolwiek w Gostyńskim pan nie wygrał.
No, takie są, to jest wola wyborców, jeżeli, no i, i tylko tyle.
Tym, poza tym jednak pan wygrał w pozostałych powiatach. W Lesznie bardzo ładny wynik, mniej więcej trzy do jednego z panem Adamem Kośmidłem.
No, jest to dla mnie wielka satysfakcja z tego faktu i chciałbym od razu podziękować wszystkim, którzy na mnie zagłosowali. Przypominam sobie wybory sprzed dwunastu lat, kiedy też Zdzisław, świętej pamięci Zdzisław Adamczak zadzwonił do mnie z rana i, i od razu wierzył, że w Lesznie wygram i to Leszno mi sprzyja i za to jestem wdzięczny leszczyniakom.
A co leszczyniacy będą z tego mieli, że będą mieli swojego senatora?
Ja myślę, że co do tej pory, bo gdyby, panie redaktorze, gdybym w Lesznie nie był rozpoznawalny i ludzie by nie cenili to, co robię nie tylko dla leszczyniaków, ale i dla pozostałych y, mieszkańców ziemi leszczyńskiej, tak mówiąc, bo w tej chwili faktycznie ten obwód y, y, senacki to jest byłe województwo leszczyńskie, oczywiście bez Góry i Wschowy, y, to na pewno by mnie nie zaufali.
No, wytykała panu konkurencja, że pan nie miał jako poseł swojego biura w Lesznie de facto. Czy jako senator będzie pan miał?
To się okaże. Myślę, że będzie biuro na pewno poselskie, bo z tego, co z nieoficjalnych wyników wynika, że Grzegorz Rusiecki mandat zdobył. Natomiast ja wytykano mi, wiele rzeczy mi wytykano. W kampanii spotkałem się z wieloma zarzutami nieaktywności, że mało co robiłem w Sejmie i tak dalej. No ale okazało się jednak, że górę wzięło doświadczenie oraz praca organiczna u podstaw, mówiąc takim językiem tutaj wielkopolskim, że to zostało docenione.
A jak będzie wyglądać pańska praca senacka?
No, zmierzę się z tym, no, to jest dla mnie no, nowe wyzwanie jako senator, także Senat ma inne obowiązki niż Sejm. Oczywiście nie zmienia to faktu, że na dole, czyli tutaj w okręgu, będę robić to, co robiłem na rzecz lokalnej społeczności.
Izba refleksji i namysłu, tak się mówi o Senacie, tak?
Ponoć, no, może po jakichś kilku miesiącach zdam relację, jak to wygląda, ale to tylko znam z opowiadań i z takich przekazów.
A nie zabłodził pan tam nigdy na Wiejskiej, bo to jest po sąsiedzku podobno.
Poza to jest jeden budynku, jeden korytarz. Dwa, trzy razy byłem na tej sali, ale jakoś wtedy nie myślałem jeszcze o tej, jak to tutaj pan redaktor powiedział, Izbie Refleksji. No, przyszły swoje lata i można powiedzieć, że w tym momencie, no,
De facto, jeżeli idzie o miejsce pracy, wiele się nie zmienia. Ten sam pokój w hotelu sejmowym.
Prawdopodobnie tak. I, i biuro posel, teraz będzie senatorskie w Kościanie, bo to będzie moje podstawowe. A filie, jestem trochę przeciwny temu, znaczy przeciwny. Uważam, że kontakt ze społeczeństwem można mieć. Ja dojadę do każdego, kto zechce się ze mną spotkać albo będzie miał problem. Komunikacja w tej chwili jest taka, że można mailowo czy telefonicznie się umówić, także to jest bezpośredni kontakt, a nie posiadać biuro, przyjechać raz w miesiącu do niego i siedzieć i czekać, aż ktoś przyjdzie. Myślę, że nie tak wygląda praca biura poselskiego czy senatorskiego.
I już na koniec, panie pośle, panie senatorze, małe podsumowanko wyborów. Już wiemy, PiS ma sześć mandatów, koalicja ma trzy. Słabo jak na ten okręg.
Ja mogę odpowiadać, ja prowadziłem kampanię prawie że osobistą, byłem we wszystkich gminach, odwiedziłem, przejechałem kilka tysięcy kilometrów, każdego dnia kilka godzin spędziłem w terenie i e, myślę, że za to spotkało mnie, nazwie to nagroda w postaci e, właśnie tego mandatu. Natomiast e, e, pozostały wynik Koalicji Obywatelskiej no, mieści się w średniej krajowej, jakby także na naszym terenie i, i, i tutaj no, nic dodać, nic ująć.
Mhm. Lewica ma dwa.
No to no, odrodziła się, no, no to, to trzeba przyznać i, i gdyby, ale to jest, nie będę gdybać, co, co było cztery lata temu i tak dalej. To trzeba im pogratulować, tak samo pogratulować trzeba tym, którzy wygrali, szczególnie Janowi Dziedziczakowi, który zrobił naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik.
sześćdziesiąt i pół tysiąca głosów.
Pozostali posłowie, no to odstają od niego nawet na jego liście, więc tutaj, ale też i mój lider listy do Sejmu, Mariusz Witczak, poprawił zdecydowanie wyniki sprzed czterech lat. Przy obniżeniu lotów dla koalicji to też trzeba uznać za wykonaną dużą pracę w kampanii.
No i przypominamy, Grzegorz Rusiecki ma mandat, yy, Wiesław Szczepański ma mandat, yy,
Wojciech Ziemniak, mimo że z Kościana, a, a tak były zachęty, no nie będę do tego wracać, do kampanii, jakie były tutaj różne określenia.
a, a Adam Kośmider dzwonił już?
Tak, dzwonił, pogratulował przed południem.
Szapoba. Bardzo serdecznie dziękujemy. Pan nowo wybrany, jeszcze nie zaprzysiężony senator Wojciech Ziemniak był naszym gościem.
Bardzo jeszcze raz, bardzo wszystkim dziękuję, którzy oddali na mnie głos i mam nadzieję, że się Państwo nie zawiedziecie na mnie.